Siema, witam w nowym odcinku na kanale z gry Fortnite. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś parę odcinków dzisiaj wpadnie. No. A dzisiaj sobie zagramy coś Battle Royale. No, i mam nadzieję, że siądzie dobrze, bo nie może być źle. No. Może czekaliście na odcinek, może nie. Chwilę mnie nie było. Bo tak się wydarzyło, no. Ale cóż, już jestem, jestem, jestem i zapraszam na nowy odcinek. Popykamy sobie parę łebków, pozabijamy. No ogólnie fast atak, bomba w oko. Kapucie, kurde, zajebiste se kupiłem ostatnio. Ricky Morty robi robotę. No, trochę ustawienia pozmieniałem, czułości myszki to już nie te same. Trochę na innych pograłem. I mam nadzieję, że takie będą lepsze mi. No. Dawaj, trochę masów pozbieram sobie, pobuduję. Co jest? Już nie ma masów? A ostro. Dobra, jazda. Dawno nie grałem, bo ogólnie ostatnio kreatywy to zacząłem grać i sobie w tych kreatywach. No, grałem te kreatywy, mapki, w ogóle sobie grałem jakieś. No. Nie wiem, tu czy tam, tu czy tam. Dobra, lecę tu. Może lecę tam. Dobra, dawaj tutaj, o. Bardziej chyba Rzym lubię niż stację. To nie Harry Potter. No. Już chyba skrzyneczkę wyhaczyłem jakąś. O, chłop też jakiś wyhaczył. To czyli tutaj trzeba się ulotnić. O, ale nawet i dobrze, że tutaj się ulotniłem, to fajna broń była. Fiolet. Robi robotę. No jeszcze nie wiem, bo nie strzelałem, ale... Jetpack. Muszę z altem używać tego. Gdzieś tu był. Gdzie, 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 gdzie?
Kurwa mać. Za wolno, za wolno myszka. Za wolny byłem. I to jeszcze tego, co widziałem, jak lądował. No kurde. Mogłem lecieć do niego na chatę, bo on tam miał skrzynię tą wielką mityczną. Dobra, ale to rozgrzewkowy. No, porobił mnie jak chciał. Chciał, chciał, chciał. No. Ale co, szybki neksik. Kurde, jeszcze edity słabo idą mi, powiem. Ale ogólnie nie ma lipy. Ale trochę może pobuduję z drewna zaraz. Żeby się rozgrzać. Turniej to to nie jest, ale ogólnie już taki tak dzisiaj grałem Creative'a z rano, no to coś tam już powinienem być rozgrzany. Kurwa. No. Muszę chyba mniejsze te, mniejsze objętościowo, kurde, się budować. Budowlę stawiać mniejsze objętościowo. Nie wiem, jakąś taką piramidkę, czy kurde, nie wiem, słup w górę, taką wieżę. Jak ja stawiam tyle w pizdu, jak ja idę na tą górę, to dużo maców mi leci po drodze. No to mo teraz polecimy, nie wiem co to za miejscowa. O, jeszcze pozmieniałem w ogóle, kurde, ustawienia też. W ogóle pinganie pod innym mam też. No u mnie to w ogóle dziwne, kurde, jak kontrol z shiftem zmieniony. No, będą potiony. Co jest, kurde? Dobra, muszę zacząć tu ręką latać. Bo nic nie trafię. Tutaj jest gdzieś. Dwóch jest. Co to, kurde, duety? Czy o co tu chodzi?
Gdzieś na dole czy na górze? O. Gdzie on? Kurwa. Mam cię. E, chyba ten digielek lepszy, ten nowy. O, jeszcze coś. Mamy. <laughs> Co ty robiłeś, chłopie? Gdzie, kurwa, to było? E, jeszcze jeden? <laughs> Co za chłopy, kurwa. Kto ich przysłał? Dobrzy są, kurde. Nie, ale ja to też za dobry to nie jestem. To nie ma co gadać. Zaraz pewnie taki tak padnę na mordę. O, tam coś złotego jest chyba. W ogóle typek, no to czemu nie? Czemu do niego nie iść, bodajże? Splesze, splesze niepotrzebne. W sumie mi, kurde, maców już wszystko tutaj przynieśli, no. Czekaj, to jest luneta snajperska? Nie, już myślałem. Gdzie ten typek? A, tam o. Ps. Gdzie, gdzie? Kurde, ostatnio mam coś, jakieś problemy z netem, nie wiem, o co chodzi. Odwala mi ten internet. Jakieś lagi straszne. O, tam jeszcze jeden. No. Czyścimy? Czyścimy, kurde. Nie ma co gadać. Kurde. Kurwa, lagi, lagi. Kurwa, lagi jebane, noż. Ja pierdolę. Co jest z tym netem jebanym? Kurwa.
No, niby zrobiłem odbudowę bazy danych, kurde, na tej konsoli, a coś dalej zamula ta konsola. Albo nie wiem, kabla muszę podpiąć z internetem, kurde. Chyba podepnę kabla z internetem do konsoli, będzie lepiej. No. Na następnych odcinkach będzie, kurde, już śmigać kozak, bo odpalałem ostatnio tego, S A O. Sobie, kurde, strumieniowanie włączyłem i była lipa, no kurde, grać się nawet nie dało. Jest, kurde, jakiś problem z internetem, patrzę ostatnio. Gdzie to kurwa lagi w takiej grze, no. Co jest? Już maców nie mam znowu. No, a w lobby kurwa wszystko elegancko, no a później już będzie lipa. Nie wiem co, nie wiem, o co chodzi. O, exp, exp, exp. Kozak. Gdzie teraz lecimy? Dawajcie, może tam na miejscówę. No, rura. Tam chyba był chłop pod niewidzialność. Albo się mylę, nie wiem. Już nie pamiętam, no. Dawno i nieprawda grałem w tę grę. Poszli, poszli. Do trzech razy sztuka. Trzecią gierkę ugram. Tutaj była skrzynka zawsze? Tak, była, ale teraz nie ma. Kozak. Coś mam tu. W środku. O, kozak. Ehe, mamy cię. Chodź tu. Patrz, jest jeszcze jeden frajer tam.
Patrz, dwóch tu jest. Kurde, dwóch tu było, co to? Bot i kurwa ten jakiś pajac. Eee, pierdolę. Co jest, że nie ma przybicia dziś w tej grze? Nic nie idzie, nic. Jest kurde nieźle. Nieźle. Jest chujowo. Dobra, dawajcie tą mapkę sobie pogramy. Zero przebicia, nic, kurde. Ale wiatrzysko dziś jest. Zaczęło wiać. No i oby tak wiało cały czas teraz, bo gorąc jest niesamowity. Dziś się spalić. Będę musiał kiedy tego pada, patrzę, wyczyścić już uwalony. No, od razu wyjdę z tego gówna. Jakieś kurwa bachory. E. Można grać. O, i zaraz tam o, w lewym górnym rogu się pokaże, kurde, znaczek, że kurde, coś jest problem z internetem. No, ostatnio gram, patrzę na tej mapce, na boksach jeszcze gram i jest lipa, no się grać nie da. Urywa klatki. Co mi jeszcze potrzebne? Młot? Nie wiem. Chyba nie, młota nie biorę. Ale no, to może wezmę. Tego nie używałem jeszcze na tym serwerze. To jeszcze będzie mi tak potrzebne. Tutaj, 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 tutaj nic. To mi będzie potrzebne. To mi będzie potrzebne. Jeszcze coś by się przydało. Tą broń. Prawy górny róg na maksa. Albo tutaj drugą. Chyba wezmę tą. Co to może robić ta kosa? O kurde, ale biegam. Dobra, jazda. Ale przybicie. Ale jebnął mi. No i drugi z góry gdzieś mi pierdolnął. Z karabinu. No, taka mapa. Kurde, jeszcze nie trafiłem, co?
Aj. Jednak wyszedł. Ale nawalone ludzi ostro. Dajcie kogoś, kurde, zabić chociaż. Gdzie on? Aj, aj, pobudował mnie. Aj. Nie dokończyłem. Chodź, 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 chodź. Tu z młotem leci, kurde. Wszędzie ich nawalone. Kurde, no. Ogień ślizowy, no dawaj mi gdzieś tu muszę wejść, no jakoś. Slipa w chuj. Lecim, lecim. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj też ekspres. Trzeba bazę się pobudować na szybko. Ale zezik. Aj, aj. Dawaj, dawaj, przeładowuj to. Ty, banana. Kolega. Aj, aj, aj. Aż karambasz. Boty go <laughs> zabiły chyba. Ej. No, boty go zajebały. Te kosa to... Nie wiem, czy ta kosa to dobra była. A, no jak te boty tak walą, no to co się dziwić, ty. Pa, mnie też zaraz zabił. Pa, leci, kurde. Leci, frajer. <laughs> Od razu leciał. Dawaj, jeszcze raz ci, kurde, tutaj dojadę. Tylko teraz inaczej się rozegram. Gdzie, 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 gdzie? Tam leci, uciekł.
I tak o. Dziękuję. Właśnie tylko o to mi chodziło, żeby expa było. Kurde, ale mi jebnął. Dobra, dawaj, jeszcze dojadę go, kurde. I co? I co? Tylko szkoda, że mi się małe pistole. O, tam chyba ktoś biegł. Czy co? Znowu ten leci? A, to tam, na dwóch trzyma. A chyba na górze wylądował, czy mi się myli. Patrz, jest tu, jest tu. Patrz, patrz, patrz! Ty, zabrał mi fraga, frajer. Ale się buduje, gnój. No co jest, ty? Czemu nie strzeliło? Czemu to nie strzeliło? Ajajaj, aż karambasz. Dobra, tam ci się palą przynajmniej. Patrz, jest, kurwa, za mną. Noż, dwóch jeszcze. Czemu ich tylu tam jest? Dajcie fight na jednego. Tak o, jak tu jest. No kurde, jeszcze z pleców jeden wali. No kurde, no. Tu biegnie. Dawaj, frajera. Aj, za daleko. Aż kurwa, wjadę też na trzeciego frajerze. Ale wali pompę, nie no, dobry chłopiec. Nie ma co gadać. Jeszcze boksy można zagrać chwilę. Lipa, lipa, no. Dziś bez przebicia. Chyba trzeba jakąś inną gierkę ogarnąć.
No. Albo tak jak zawsze, wyłączę streama i zaraz kurwa wygram grę. No. I będzie lipa. No, może turniejowe zacznę grać coś. Patrzę, turniejowych nic nie gram. Poziom trzeci. No, szafka. Jakieś nowe przedmioty dostałem. Czyli już jebać przedmioty. No, dawajcie, zagramy sobie z dwa razy takie z dwie rundeczki, kurde, w tego. W boksiki i ja tu będę spadał. No, od razu trzeba wyjść. O. I lecimy, lecimy, lecimy. No. Cyka, cyka. Dużo, dużo ich tu. Edit. Bomb. Mhm. Ciekawe, ciekawe. No dawaj, kurde, jeszcze jeden wieśniak. O, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Poszli. Dawaj, złote, złote, złote. Złote, kurwa, złote. Co jest? Czemu mi tu jakiś, kurde, ten namiot wybudowało? Co to ma znaczyć? Patrz, no, jaki namiot mi wybudowało? Co to, kurwa, za schody? Ale patrzcie, spoceńcy to nieźle grają to, no. O, to spoceniec. Pooglądamy sobie, pooceniamy. No. Ten to jakiś kurwa wali w chuja. Ten to nic. Ale ten spocony ostro, no co, co chłop robi. Po prostu umie grać, no. Ale siedzi spocony grubo tam, no.
No, kibicuję dla szarego. Ale wali, no dobrze wali. Wygra. Ale pyka grubo. O, już leży jeden. Jeszcze drugi. Chłop, jakie edity wali, no. Od razu stawia ściany, od razu edit i pompa na mordę. No, podmienił i dobra. Nie. To on stawia. A, jednak podmienił. Spocony, kurwa, ale on spocony jest ostro tam. Pewnie pot po dupie leci już, kurwa, dla typa. Dobra, jeszcze jednego pyknę i... Może jeszcze zagram dzisiaj, kurde, w Don't Starve? Dawno nie było. Patrz, patrz, pa, pa, od razu leci drugi. Co jest, czemu? A, tak nie można edita robić. A, to do góry idzie. Tylko zrobić. Kurwa, czemu nie działa w górę tak samo jak w dół? To jest słabe. Ajajaj. Pa. <laughs> Ej, co chłop robi? No pa, no nie można takiego edita robić w górę, ty. Słabo. A tutaj nie można na dół robić. Co? Tutaj jest pan. Ale ty, to ten spocuch jebany znowu. Kurde no. Nie da pograć. Nie ma co pierdolić, dobry jest no. Ale weź no chłopie. Daj pożyć kurwa w tej grze. Patrz, i od razu obok mnie jest. Czy nie? Ty, gdzie kurwa?
Chodź tu. Czemu zawsze u mnie to rybka ta druga jest, kurde? A nie broń. Kurde, z boku. No, ty z boku, kurde, jeden.
Make sure to hit that recommend button to help us out.
Co? Dzięki za giereczkę. No, ale ja to trafiłem dzisiaj na niezłych spocuchów. No. Dobra, to co ja powiem? A co tu jeszcze jest? Zestaw jamowy? Nie. Więc tego raczej nie biorę. Dobra, dzięki, że byliście ze mną i siemasz. Do następnego.